Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym dniu, jakże pięknym, mam nadzieję, wlatuje dla was las o godzinie 10 i gdzieś z nami jest oczywiście dziewczyna z Bizona.
Ja no.
Wysypuj. Bez kombinacji jakichś alpejskich. Ogólnie pełna przyczepa już jest ta pierwsza, ta druga jest jeszcze troszeczkę miejsca, także rzepakiem albo to zapełnimy, albo i nie zapełnimy. No wszystko się okaże tak naprawdę za chwilę. No i ja muszę też jakoś to ogarnąć, bo tutaj stoi kombajn i nie ma aktualnie gdzie nawet się wysypać, także będziemy zapełniać sobie te przyczepy, które jeszcze nam zostały na gospodarstwie, ale od tyłu. Tylko jaki ciągnik ja mam sobie wziąć? Tutaj widzę, że Ursus jakiś stoi i napiszcie hashtag ułatwienie. Ja wam przypnę serduszko do komentarza ze względu na to, że dzisiaj dokonamy zakupu czegoś, co nam na pewno ułatwi rozgrywkę i będą to w sumie jedna rzecz taka mała i druga rzecz taka... No, to będzie druga rzecz taka sama na gospodarstwie, jaką aktualnie mamy, ale ona się strasznie przyda. No, także zobaczycie dzisiaj sobie wszystko na spokojnie. Dobra.
No i czego się to nie sypie, jak jestem nad przyczepą?
Nie wiem, pewnie nie umiesz.
No przecież jest, stoi nad przyczepą to.
Co?
No rura.
No to jak się nie sypie?
No normalnie się nie sypie, no nie wiem czego.
Mogłem tędy przejechać obok tego, ale co te palety, żeby tego nie zniszczyć.
O, teraz się dopiero sypie, jak bardziej w tył podjechałam. I sam automatycznie się włączył, nie wiem czego.
No to tu jeszcze trochę miejsca było na tej przyczepie, jakim cudem. Całkiem inaczej niż wam...
No, przestało sypać, a przecież <laughs> miejsce jest jeszcze z przodu.
No ale... Chodzi o procenty, a nie czy ty widzisz sobie z okna, czy masz procenty, czy nie masz procentów. No, ty pierwszy raz grasz w tą grę?
Dobra, zobaczę, czy jest 100%.
No musi, jak się nie...
Jak nie ma, dajesz mi 500 zł.
Jak się przestało sypać, no to chyba musi być 100%.
Ale goat! Nie ma 100%!
No jak nie ma 100%?
No to wsiądź se do ciągnika i se zobacz.
No musi być, jak się przestało sypać, przecież nie ma innej opcji.
No nie ma 100%! A się nie sypie.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No jestem zablokowana, bo się... O, patrz co się zrobiło. No nie jedź do tyłu.
No bo się bo nie umiesz jeździć. Co to tu wystaje?
No nie, bo te przyczepy nie są do tego kombajna, rozumiesz?
Wyjdź z tego kombajnu.
No, jestem nad przyczepą i się nie sypie.
No bo nie umiesz podjechać, no to dlatego się nie sypie, matko bosko.
Przecież sypałam na tą drugą przyczepę, no.
Boże, jestem załamany tym człowiekiem, naprawdę, widzowie.
No i patrz, i widzisz, nawet teraz nie mogę odjechać i rury złożyć, bo się zawiesiła rura w tym.
Weź ją wyrwij. Ręcznie.
Pierwszy raz widzę coś takiego w farmingu. No, jak można zrobić coś takiego, żeby rura się zawiesiła w przyczepie?
No skąd mam wiedzieć? No to masz zbagowany przyczepy, kup se lepsze, albo kup se lepszy kombajn.
Nie, nie umiesz jeździć.
No jedź do tyłu, a ja jadę z tobą.
No to, no widzę, że jedziesz ze mną, tylko jak ja mam cię teraz odczepić stąd?
No pociągnij mnie rękami, no. No mocno.
Ale rura cię trzyma, no nie widzisz, że o.
O.
Ja pierdzielę, ile Wyjdź z tego kombajnu, bo ty nie umiesz sypać na to. No nie otwieraj rury w takim... No nie, no upośledzony człowiek, no matko bosko. Jak można, widzowie, robić coś takiego? Przecież to widać, że rura walnie w przyczepę.
No to jak mam niby tą przyczepę?
Wyjdź z tego kombajnu, ja ci zrobię poradnik.
Nie, ja teraz już wiem, jak to zrobić.
Wyjdź z tego kombajnu. Dobra, to ja odjeżdżam, nie będziesz sypała w ogóle.
Wiem, jak to zrobić. No wiem, jak to zrobić, no przestań!
Nie, bo ty znowu coś odwalisz.
No nic nie odwalę, patrz, wiem, jak to zrobić już.
Trzeba mieć naprawdę IQ 1, żeby wpaść na pomysł, żeby zrobić tak, jak ty to robisz.
No przecież to zrobiłam dobrze.
No to mówię, że trzeba mieć IQ 1, żeby zrobić tak, jak teraz zrobiłaś. Bo wcześniej to IQ 0 trzeba mieć po prostu, żeby otworzyć rurę w momencie, gdy rura...
Chyba 100, a nie jeden.
100% pewności, nie ma nawet ułamka, nie ma nawet ułamka szans, żeby ta rura nie przypierdzieliła w przyczepę. A ty zrobiłaś tak, że oczywiście otworzyłaś, przypierdzieliła w przyczepę i dlatego 4 minuty odcinka mamy tylko i wyłącznie problemów.
Ciebie.
Nie no, tragedia, widzowie. No jak można... Jest rura na wysokości przyczepy, ta otwiera rurę,
Wjechać w zboże? Wjechać w zboże?
rura wali w przyczepę. No przecież to trzyletnie dziecko by wiedziało, że jak się coś otwiera, to musi w to przypierniczyć, bo nie ma innej opcji. Jak ona by jeszcze pod kątem szła, no to, no ale to i tak jest metr różnicy było, to i tak by zaczepiła. To nie ma to 0% szans było, żeby to się udało. Ale nie, ona musiała spróbować oczywiście. W ogóle pierwszy...
Aktywnych pracowników. Czego ja nie mogę pracownika zatrudnić?
Nie wiem, czasami mogłaś, teraz nie możesz, to nie wiem, co tam naklikałaś już.
No pewnie ty mi wyłączyłeś tą opcję, bo jak zwykle robisz ze mnie głupota.
Jak? Ale ja tego się... Ale tego się nie da wyłączyć.
Robisz osobę ze mnie, z której nic nie umie. A ja wszystko umiem robić.
No nie no, teraz na start odcinka to pokazałaś, jak naprawdę używasz mózgu na tych odcinkach.
No przecież dobrze wysypałam!
Za pierwszym razem dobrze nasypałaś.
No tak.
A jak się zawiesiłaś, jak rura w przyczepę weszła, to też dobrze wysypałaś?
No bo ja zrobiłam tak, tylko niepotrzebnie skręciłam, jak chowałam. Za wcześnie skręciłam i dlatego się zawiesiłam. A wcześniej było przecież dobrze sypałam.
Ale też nie możesz chować tej zasranej rury w miejscu, gdzie stoisz. Musisz odjechać, bo ta rura idzie tak i ona się znowu walnie w przyczepę. No co wszystko
No teraz jakoś schowałam i się nic nie stało.
No bo nie widziałem, ale rura pewnie przenikła przez burty.
Nie przenikła. Normalnie się schowała i nie dotknęła nawet.
Tak? Tak? To zaraz sprawdzimy. Jak będziesz sypała jeszcze raz.
Dobra. Dobrze, zaraz sprawdzimy, ja jestem chętna, ale 500 zł mi dajesz.
Wiesz, ale nie, ale wiesz, że zawsze wychodzi na moje.
Ale wiesz, że zawsze wychodzi na moje.
Jeszcze nigdy na odcinku ty nie miałaś racji. Chcę zaznaczyć.
Zawsze na odcinku mam rację.
Mhm.
Ze słomą, ze wszystkim.
Jako słomo.
Że się skończy, to ty nie.
No to faktycznie, ale to nie jest racja, tylko to po prostu sobie obliczyłaś w głowie. No to nie jest racja.
Nie obliczyłam sobie, bo ja nie umiem matematyki, ale ja jestem po prostu IQ 100 mam. Ja nawet sobie test ostatnio robiłam i wyszło mi, że ponad skalę mam IQ.
<laughs> No jak ujemne wyniki też się liczą, to pewnie tak.
O nie ujemne!
W ogóle ty masz dobrze mikrofon poustawiony, bo tak się drzesz do tego mikrofonu.
Nie, bo mnie zdenerwowałeś.
A.
I się drę.
Dobra, zatrudniam tutaj pracownika. W tym czasie będziemy od razu... O, dobra, działa. W tym czasie od razu będziemy sobie, widzowie, prasować, żeby no, jak najwięcej w dzisiejszym filmie zrobić. Żeby kupić też ten nowy nabytek, żeby...
Pracownik musi jeździć takim kombajnem, a ja muszę takim siuśkiem jeździć, które, nie wiem, zatrzymuje się, nie chce ruszać, rusza z opóźnieniem.
Sama przed odcinkiem wsiadłaś do tego kombajnu. To ja ci wybrałem kombajn, czy ty sobie wybrałaś kombajn?
Ty mi wybrałeś kombajn, bo powiedzieli, że mam wsiąść do tego starego, bo mam robić content, że jestem w starych maszynach cały czas.
To... Ale przecież ja nic takiego nie mówiłem. Sama sobie wymyślasz jakieś teraz głupoty.
Michał ustawia kontenty, widzowie.
Co to znaczy content, że jesteś w starych maszynach? Co to znaczy w ogóle? Takie słowa nie istnieją.
No po prostu mi każesz za karę tak robić.
Co za karę?
No w starych maszynach najgorszych robię zawsze ja.
57%. Ej, widzicie, widzowie, i tak to jest, i tak to jest. Czekaj, tam sobie tutaj zjechał, nie wiem, czy on będzie miał cały zbiornik, czy nie będzie miał całego zbiornika, ale ja już się ustawię tutaj, bo gdzieś może tam będzie to wysypywanie. Ten ciągnik będzie mi potrzebny też i do zbierania belek w późniejszym właśnie etapie. Na razie tutaj na trawę sobie zjedziemy. Ile masz... Jak ty to teraz kosisz? Czego ty w poprzek kosisz?
To zrobiłam i ja to sobie poprawiam.
Aha.
To znaczy nie złapałam na raz, to ja później złapię na raz, więc jadę sobie w górę na raz. XD.
Ale zajebiście rusza ten Fordzik, on jest taki mega No jest mega kocurem po prostu, no nie?
No, kocur babur.
Dobra.
Dobra.
Trochę czasu nam tutaj zejdzie na pewno z tym. Zaraz jedziemy na te górki kosić, to będzie lepszy efekt wizualny. I na pewno przetestujemy dzisiaj tego nowego Zetora z czterema przyczepami, bo chcę zobaczyć, czy on w ogóle da radę <laughs> coś takiego wyciągnąć. Tylko te pierwsze to wiadomo, trzeba będzie opróżnić, ze względu na to, że no tamte na pewno nie wystarczy na tamtych kawałkach. Tutaj jęczmień ciechamy, także trzeba będzie tam też to zrobić. Dobra. Ile ci jeszcze zostało tego pola? Do wykoszenia, słyszysz?
Jestem taka zdenerwowana teraz.
Czego?
Bo mnie zdenerwowałeś.
Jak cię zdenerwowałem? Ciekawe czym?
Tak.
To ty mnie zdenerwowałaś.
To ty mnie zdenerwowałeś, bo zawsze robisz tak, że pokazujesz wszystkie najgorsze rzeczy, które robię, a te, co robię super, to nie pokazujesz ich.
Ale jak mogłem tego nie pokazać w filmie, jak cię musiałem rękami wyciągać? Przecież bez mojej pomocy ty byś zginęła na tych odcinkach.
Ty byś zginął, Niuniu.
<laughs> Nie no, widzowie, hit. Hit i szczyt chamstwa. Dobra, czekaj, tam ten już jednak z moich obliczeń źle troszeczkę wyszło, bo jednak trzeba będzie wysypywać, czyli tutaj tego jęczmienia będzie od groma. Już jedna przyczepa cała będzie zapełniona i na drugą może jeszcze na troszeczkę dosypiemy, ale zobaczymy właśnie te oporowe wyjazdy. Muszę o tako pojechać, bo tędy się mniej więcej nie wyrobia, mamy ugniatanie włączone, to nie chcę tego zboża sobie popsuć.
No chodź, Niuniu, bo 500 zł jest moje.
Czego?
No bo patrz, jak to się robi prawdziwy szeryf teraz.
No.
Z wysypywaniem zboża.
No.
Czekajcie, widzowie, muszę sobie poprawić.
Dawaj, szeryfie. No i tak właśnie powinnaś robić.
No i patrz teraz, patera, zara.
No ale tutaj dobrze jesteś ustawiona, no to ci tak zadziała, jakbyś bliżej...
No patera! Powiedziałeś, że jest niemożliwe złożenie rury, no to patera.
Ach,
Cyk.
dobra, ale przy takim ustawieniu jest nie
Patrz. Ale goat! 500 zł mi do kieszeni wpada dzisiaj, widzowie.
Ale nie jest no ale ja mówiłem o takim Oj Boże, ja mówiłem, że jak tak blisko stałaś, tak jak wtedy.
Proszę cię. Było powiedziane, że się nie zamknie? Było. Ja powiedziałem, że się da?
Ale...
Da. Nie powiedziałeś w jaki sposób? Nie. 500 zł wygrałam? Tak.
Wyłącz sieczkarnię, bo zaraz zapomnisz.
Już mogę to odstawiać, czy mam kosić z pracownikiem.
Nie no, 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 nie, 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 no, no, no. Trallero, tralala, jedź na tamten ten, jedź na jęczmień.
Ja nie będę tym robić.
Do pracownika masz puścić, tylko sieczkarnię wyłącz.
O to pole mogę zacząć kosić, o to?
Jęczmień jest po prawej stronie, nie przejedziesz tak.
Ty nie przyjedziesz, maluszku.
Pociąg jedzie! Pociąg jedzie! Pociąg jedzie! Pociąg!
Zboże!
No, nie zboże, tylko tu jest płot. Już by starczyło. Ja pierdzie...
Ale ja bym wjechała w zboże i bym ugniotła, bo mnie pchałeś już.
Aby ty mówisz... Ja nie mogę. Dobra, wjedź w tamten jęczmień.
Przecież tam jest kukurydza.
Uuu, zagotujesz zaraz. Jaka kukurydza? O czym ty mówisz? Ej, tu trzeba zrobić to inaczej, bo ja muszę tutaj zrobić nawrotkę. I jakoś się tak przejechać.
Jęczmień ten.
No jęczmień, jęczmień. A co ty myślałaś, że jaka kukurydza? Kukurydza jest tam po tej, na skraju pola.
Myliły mi się strony. No co?
Nic, to przecież nic nie mówię, ja nawet się nie odzywam już, bo już...
Przecież się elegancko przyznaję do tego, że mi się pomyliły strony.
Ty jeszcze nie wjechałaś w to... Co ty kombinujesz?
No co tam, bo mnie ściągnąłeś do tamtej bańki, a że z opóźnieniem działa ten kombajn, to nie moja wina chyba, nie?
Jak z opóźnieniem może kombajn działać, jak to jest bizon? Polska moc. Jak ja cofnę tymi dwoma przyczepami, żeby kurde tamte drugie dwie podczepić, żeby zrobić oporowe testy? Nie ma bata, że ja to zrobię jakoś. Trzeba było pojedyncze każde przyczepy, ale znowu tu trzeba było to spinać, rozpinać. Też za dużo troszeczkę widzowie zabawy. Puszczaj pracownika tu. Puściłaś?
Nie, bo nie mam aktywnych pracowników, także ty musisz to zrobić.
No to wyjdź. Nie wiem, no, na ostatnich odcinkach ci to działało, teraz ci to nie działa. Nie wiem, nie rozumiem tego.
Jak klikam H, to od razu mi się wyświetla mapa i jest napis brak aktywnych pracowników.
Aha. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa.
Więc I don't know.
I się nawet nie chcę domyślać. Ja pierdzielę, tu są te palety zasrane, no nie. Weź się poprzepychaj jakoś te palety i...
Ja już jadę po przyczepę, czekaj.
A, żeby automatycznie zrobić.
A jak?
Nie no, ty jesteś tak głośno, ja nie wiem czego ty tak jesteś.
To co, mam się wyciszyć?
Nie no, teraz mówisz normalnie. Może tobie się coś poprzestawiało, albo ja mam jakoś głośno strasznie gierkę, już nie będę kombinował. Ale to może ja mam taki efekt w słuchawkach.
Ja mam 69 jak zawsze.
Czyli jest dobrze. Teoretycznie. Teoretycznie jest dobrze. Będziesz musiała prasować, wiesz?
Okej, no wariateno. Czekaj, bo ja na razie przyczepami się zajmuję tam.
Którymi?
Nieważne.
Bo wszystkie przyczepy, które mamy, to ja je widzę. Ale on poleciał do góry. Ciekawe jak ja pierdzielę, ciekawe jak pracownik sobie poradzi z tymi słupami, bo coś mi się zdaje, że może to być, widzowie, niewykonalne praktycznie zadanie dla niego. Może być to naprawdę ciężkie. Dobra, my sobie tutaj podnadrabiamy troszeczkę tego wszystkiego i będziemy się widzieć już na widzowie kolejnym polu. No i dobra, wjeżdżam tutaj, żeby pomóc ogólnie pracownikowi. Mam nadzieję, że wszystko tutaj <laughs> się udało i on dojechał, nie wiem, czy do góry do końca, czy też nie, ale ja chcę go puścić zaraz tamtą drugą stroną, tylko czekajcie, żeby to teraz mądrze zrobić. Muszę na chwilę, totalnie na chwilę zatrudnić tutaj pracownika i ogarnąć, co robi tamten, żeby mi się nie wpierniczył tą samą stroną. Aha.
Dzisiaj jest najbardziej gorący dzień świata, widzowie. Także w lecie nie zapomnijcie o tym, żeby pić wodę.
Aha, bo on cały czas spada, ten pracownik. Ja nie wiem, gdzie my się wysypiemy, ale zanim ja tu dojadę, to chyba tam na dole. Cały czas się stacza się pracownik na hamulcu.
Ja się o was martwię, bo widzicie, Michał nie powie wam, że widzowie, pijcie wodę. Jest gorąco strasznie.
A powiedz, dobra, bo ja będę jechał, ale powiedz widzom, co dzisiaj zrobiliśmy. Do picia.
Arbuzika.
Arbuzika do picia, no ale to musisz powiedzieć, wiesz, w sposób wytłumaczalny, że tak to nazwę.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Wykroiłam kwadrat w środku arbuza, nie przekrojowując go na pół.
No.
Później włożyłam w ten kwadrat belkę.
Ja pierdzielę, ten już też.
Oj, belkę. Później w ten kwadrat...
Jaką belkę? <laughs> Co ty to wsadzałeś do tego arbuza? Ja go tutaj, widzowie, mam ogólnie przy tym, ale...
Później włożyłam do tego kwadratu...
Pyszne. No to nawadnia dobrze.
Później włożyłam do tego kwadratu
No.
blender. I zrobiłam bzz. O tak o. Wiecie, o co chodzi, nie?
No. No i wyblendowałaś.
Jak później robiłam bzy i wyblendowałam, to dodaliśmy cytrynę. Znowu wyblendowałam z cytryną. Jak wyblendowałam cytrynę, <laughs> blendowałam, no.
No, blendowałaś, no.
Boże, ale farciarz ze mnie narciarz.
Czego?
Bo wjechałam w zamiast pociąg. No i później dodaliśmy miętę i nalaliśmy sobie chochlą do kubka. I jak nalaliśmy chochlą do kubka, to wzięłam, dodałam lodu. I poproszę super siłę, bo się zawiesiłam pracą.
No ja inaczej tego nie ogarnę. Muszę wyłączyć na chwilę niszczenie. Zwolnić go, bo nie przejadę.
Włączysz super siłacza?
Nie ma opcji, ani w tą bym się nie wysypał, ani w drugą mordy. Tamten w ogóle już też ma cały, tu sobie obkoszę, to chociaż sobie wrócę tamtędy. I będziemy mogli sobie... No nie, no nie jedzie w ogóle do góry, on faktycznie ma jakieś te hamulce takie dziwne, albo nie wiem, ślizga się czasami.
A już myślałem, że zaczepię o przyczepę, ale zajechałem kompletnie idealnie, no nie? W ogóle nawet nie zaczepiłem.
Pracownik na polu 100B ma... 100B. Znaczy B ma problem, bo musi kiprować.
No on ma całą już tą, no ale... No wiem, że musi... Weź te drugie przyczepy i podjedź do niego, bo musimy, my tu, widzowie, nawet nie mamy jak kosić. My cały czas, kurde, oporowo na odwozie, no nie? Dobra, i czekaj, to znowu trzeba wjechać jakoś do... No nie, no on do tyłu nie może, nie, no cały czas ja gaz wciskam, żeby on do tyłu jechał, a on...
Które przyczepy? Te, co stoją na tym polu tutaj?
No nie, no 6 na godzinę będę jechał do tyłu, no nie, no nie mogę po prostu na to patrzeć.
Te, które stoją tam na polu tam?
Tak! Tak!
Gdzie jest jakiś normalny traktor?
Gdziekolwiek, bo jest dużo normalnych ciągników.
Renata, jesteś tu.
No widzowie, my to się dzisiaj nie powyrabiamy, tak szczerze mówiąc, z tymi nowymi nabytkami, to trzeba będzie porobić w kolejnym filmie, bo to... Bo dzisiaj żniwa. No nie, no ja jadę na hamulcu cały czas, on jedzie do przodu, no nie? To co lubię.
A gdzie ty jesteś? Bo ciebie tutaj nigdzie nie ma.
No ja jestem na drugim końcu pól praktycznie. Musiałem tego bałwana ogarnąć pracownika. Teraz on mi tędy obkosi, to będę mógł normalnie... O Boże, o Boże, nie mów, nie mów, nie mów, nie, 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 oby nie...
Ogólnie to zacięła mi się cała gra, wiesz?
Nie wierzę w to. Przecież nic nie zrobiłem, po prostu puściłem pracownika, zszedłem w dół.
No a ja przyjechałam Renato przez tory.
Nie, po prostu jestem załamany, tak szczerze.
Nawet w sumie nie przyjechałam jeszcze przez tory, bo mi się zbagowała przed torami gra.
Ej, mordy, klikam, żeby przerwać grę, zresztą widzieliście, a postać mi sama chodzi, no nie? Nawet przerwanie gry nie działa. Zresztą escape też już nie działa.
Ja bym zapisała grę, ale nie mogę tego zrobić niestety, bo mi się już ta opcja.
No ale jak zapiszesz grę, to zapisujesz z tymi FPS-ami, jak później wejdziesz, także no. No nie, no widzowie, patrzcie. Nie, no po prostu...
Lecisz, niuniu.
Jeden problem rozwiązaliśmy, drugi się zrobił.
Jaki?
No nie, no jest po prostu tragedia. Weź jak ci się uda, odczep przyczepy od renówki.
Co już zrobiłeś?
Słyszysz?
A jak mam to zrobić?
No nie wiem, gdzie jest renówka teraz, nie wiem, gdzie cokolwiek jest.
Czekaj. Renata jest poza mapą.
Aha. A przyczepy? Sprzedajemy renówkę, to już jest oficjalna decyzja, widzowie.
No i co teraz?
O, ten już czeka.
A gdzie są przyczepy?
Tamte ze zbożem?
No.
Nie ma.
No jak nie ma?
Nie wiem, gdzie są.
No to weź ich tepnij.
Skąd?
No to co, nie będzie ich?
No nie ma ich, no co ja mam ci je wyczarować, jak w kosmos gdzieś poleciały, nie są ani na mapie, ani nigdzie.
No przecież są ze zbożem naszym.
No tak, no ale no, co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Żaden ciągnik się tak nie baguje, renówka psuje wszystko. A wiesz dlaczego FPS-y ty nie przejeżdżałaś przypadkiem renówką koło torów? Jak mi wtedy FPS-y spadły?
Ja nie zdążyłam dojechać do torów, wiesz? Ogólnie to tepnęłam renówkę, ale przyczep nie ma.
Mhm. A gdzie renówkę znalazłaś?
No była poza mapą, przecież na mapie widoczne to było, jak była poza mapą.
Aha, dobra, czyli...
Renówka jest tutaj, ale przyczep nie ma.
Gdzie jest? Czekaj, zaraz tam podlecę. Nie ci widzowie z tych oporowych wyjazdów dzisiaj, bo tak się stało, że przyczep nie ma, no nie?
Przyczepy gdzieś muszą tutaj być, ale nie wiem gdzie. Może gdzieś leżą tutaj.
Aha, główny winowajca tego wszystkiego jest z powrotem. Nie no, się rozglądam tak na mapie, ale ich nie ma, no nie? Nie wiem, możemy spróbować jeszcze, żeby nam się pokazały na mapie, ale to też raczej nic to nie da, no nie?
A jak to spróbować?
Kliknąłem pokaż na mapie.
No i co?
Nie ma nigdzie wskaźnika. <laughs> Także raczej ich nie ten. No już nic z nimi nie zrobimy. Zajebiście.
A ile tam zboża było?
Nie wiem, trzeba podliczać jakoś widzowie pieniądze, ja sobie poza odcinkiem to zrobię. Bo i tak trzeba zacząć pewnie... No nie wiem właśnie ile było zboża, ale ja mam save'a zapisanego przed tą całą aferą górną. Ten co mu jest, do końca musi się wysypać, żeby jechać, czy o co chodzi? Czy przyczepa się przesunęła delikatnie? No tamten już ma znowu cały zbiornik, no nie no. Co tu się dzieje? Czego nie jedziesz? Masz pełny zbiornik, znaczy pusty zbiornik. No. Aha.
Oho!
Co?
Ford nie daje sobie rady z pracy pod górę praktycznie.
No jak Ford sobie może nie dawać rady?
No ledwo co wyjechał.
Nie no, moi drodzy, dzisiaj jest całkowita załamka. No ja inaczej tego wam nawet nie przedstawię, no bo... Jak? Przygotowaliśmy wszystko na cięciu, tak jak było, przez to, że nam spadły FPS-y. Straciliśmy prawie 20 minut na takie głupie przygotowywanie. No tą samą robotę, którą zrobiliśmy wcześniej, musieliśmy drugi raz zrobić. Super. Kolejna kwestia. Zacząłem odcinek, renówka wyleciała w kosmos. Została sprzedana, została zlikwidowana, tak jak pisaliście, żeby to zrobić, bo no to już jest przegięcie. Kolejny odcinek, trzeci chyba, czy tam czwarty z rzędu. Renówka powoduje jakieś głupoty.
A ja pamiętam, jak ty się uparłeś na tą renówkę.
To bo ona była fajna, no ale za wyglądem nic więcej nie szło. Ta renówka to jest jakaś porażka. Tragiczna jest ta renówka. Ja nie wiem, po co tutaj takie odstępy są na tych polach. Przecież ja tego i tak nie wykoszę. Jak ja to będę manewrował kombajnem, żeby to wykosić. Trzeba widzowie po prostu to zamazać trawą i tyle, no nie? Oj Boże, bizon też ledwo pod te góry wyjeżdża, co niektóre, czy na pełno, czy na sucho, mieli tymi biegami, aj.
Tak samo.
A raz jeszcze może pod koniec odcinka pokażę wam jedną rzecz. Zobaczymy, jak pracownik zachowa się przy tych słupach, żeby już na dobicie całkowite naszego entuzjazmu na nagrywanie odcinków z lasu.
To w tym dzisiejszym odcinku, widzowie, hashtag porażka.
No, jednak ten hashtag zakupy to nie za bardzo pasował. Dzisiaj, ale od początku do końca są jakieś problemy. Tak naprawdę, to już trzy problemy. Na początku ty, później FPS-y, później renówka i teraz zobaczymy, czy nie będzie...
Moją ulubioną serią nagrywania z tobą zawsze był las, ale teraz już jest Medieval Dynasty.
Tak. I co teraz będzie? Słupy?
No nie, no on widzowie zawraca po prostu, jak słupy widzi.
Nie no, po prostu jaja.
No ja cię kręcę.
Ja cię kręcę w obie ręce.
Tu, gdzie są słupy, to my nawet nie jesteśmy w stanie... Znaczy my, no jesteśmy w stanie, żeby nam pomógł pracownik, no nie?
Ej, Waldek, uciekaj! Bo ja nie mam hamulców w Fordzie.
Nie no, dobra mordy, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Oporowych wyjazdów żadnych nie będzie, bo nie mamy przyczep. Te są jeszcze półpełne przez te wszystkie problemy. W kolejnym odcinku kupimy to, co mieliśmy kupić dzisiaj i zrobimy oporowe wyjazdy, czyli testy tego Zetora. Sprzedaliśmy jeden ciągnik, który narobił nam nie wiadomo ile problemów. Także w końcu mam nadzieję, że na tej serii będzie się dało normalnie grać i normalnie funkcjonować. Nara.